Hala numer 5 na targach Caravan Salon 2019 zawsze jest poświęcona markom premium. Znajdziemy tutaj chociażby takie kampery jak Phoenix, Morelo i też Vario, który stoi za moimi plecami i z tego, co się dowiedziałem, to jest najdroższy kamper dostępny tutaj w hali numer 5. Cena powala wręcz na kolana, bo tutaj widzę w ściągawce, że kosztuje ponad 791 tysięcy euro. Bazuje na Mercedesie Actrosie piąteczce. DMC tego pojazdu to jest 18 ton, naprawdę to jest 18 ton na jednej oczywiście osi. Co więcej, z danych technicznych pod maską znajdziemy silnik diesla o pojemności ponad 10 tysięcy centymetrów sześciennych, 428 koni i 390 litrów w zbiorniku na olej napędowy. Lista pełnego wyposażenia, co tutaj się znajduje, jest naprawdę długa. Łatwiej byłoby powiedzieć, czego ten kamper nie ma, ale chyba każdy z nas czeka najbardziej na to, co zobaczymy w środku. On z zewnątrz robi piękne wrażenie. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Domeną każdych kamperów, dużych kamperów i naprawdę prestiżowych, drogich kamperów jest to, że tutaj mają garaż. Jest to rozwiązanie nie tyle prestiżowe, co po prostu praktyczne, bo gdy staniemy takim kamperem gdzieś w miejscu na kempingu, to trudno nam po prostu potem wyjeżdżać. I tutaj za moimi plecami, zobaczcie, jest osobne miejsce, jest slider Thula na dwa rowery. Bez problemu zmieścimy tu rowery nawet elektryczne. I tuż obok jest mini. Jest małe mini, które w pełni tutaj wjeżdża, możecie sobie wysunąć i w ten sposób macie prawdziwy pałac na kółkach plus auto do codziennego przemieszczania się. Jak najbardziej jest to pojazd, jest to kamper, którego możecie użytkować tak naprawdę cały rok. Bez problemu zastąpi Wam dom. Uwierzcie, że za tą cenę znajdziecie na tym pokładzie wszystko, czego potrzebujecie. Jesteśmy we wnętrzu chyba najdroższego kampera pokazywanego na targach Caravan Salon w Düsseldorfie. Tu mamy do czynienia ze standardową szoferką Mercedesa, typowa ciężarówka, mówiąc krótko. Natomiast główną zabawę rozpoczynamy właśnie tutaj, we wnętrzu. Skąd bierze się tak wysoka cena tego pojazdu? Przede wszystkim chodzi o użyte materiały, o wszelkie wykończenia, o szafki, drewno. Tu nie ma limitu wagi do 3,5 tony, więc tutaj wszelkie spasowania, podłączenia, przyłączenia są na naprawdę najwyższym poziomie. Tutaj mamy do czynienia, słuchajcie, z takim salonem w kształcie nawet prawie litery O, gdzie zmieści się na pewno cała załoga. Warto zwrócić uwagę, słuchajcie, tutaj na ten taki mini barek, w którym możecie wziąć szklaneczkę, oczywiście odpowiednią do odpowiedniego napoju i wtedy tu sobie spożytkować właśnie z przyjemnością. Przechodzimy, słuchajcie, dalej. Tu mamy oczywiście część kuchenną. Miejsca, jak widzicie, jest całkiem sporo, chociaż z drugiej strony, moi drodzy, zwróćcie uwagę, że tutaj wcale nie jest tak szeroko, jak jakbyście mogli się spodziewać po takiej ciężarówce. Brakuje tutaj tych właśnie bocznych sliderów, które naprawdę znacznie powiększają przestrzeń roboczą. Zobaczmy tutaj. Standardowa, słuchajcie, lodówka działająca na 3 tryby automatyczne firmy Dometic. Na górze oczywiście piekarnik i tak dalej, i tak dalej. To mamy wszystko, ale główną różnicą w kamperach typu premium jest właśnie ta przestrzeń tutaj łazienkowa. Mamy do dyspozycji normalną toaletę, tu nie trzeba się kurczyć, tu wygląda wszystko jak w domu. Mamy oczywiście do dyspozycji takie, słuchajcie, przeróżne tutaj szafki, nie szafeczki, schowki. Tak jak mówiłem, nie ogranicza nas waga, tak samo nie ogranicza nas przestrzeń, jeżeli chodzi o moją prawą stronę, czyli ten tutaj kabinę prysznicową. Właśnie w kamperach typu premium znajdziemy tutaj pełnowymiarową kabinę prysznicową, do której bez problemu zmieszczą się nawet osoby dorosłe. Jak sami widzicie, zmieszczą się tutaj naprawdę nawet osoby bardzo wysokie, rosłe. Kabina jak w domu, można by powiedzieć. Idziemy, słuchajcie, do tyłu i na tyle znajdziemy największą, najfajniejszą rzecz w takich kamperach typu premium, czyli naszą cichą, dwuosobową, spokojną sypialnię. Zobaczcie. To wygląda troszeczkę jak taki apartament hotelowy, najwyższej jakości oczywiście apartament hotelowy, ale tutaj jest po prostu przytulnie. Sami zwróćcie uwagę, że wszystkie szczegóły, jeżeli chodzi o design zewnętrzny i wewnętrzny, to jest wszystko skrzętnie poukrywane. Wnętrze jest minimalistyczne i doskonale znacie takie wnętrza z luksusowych hoteli. Tam też nie przesadzamy z dodatkami, z wyglądem. Jest po prostu spokojnie, cicho, komfortowo, elegancko i jednak luksusowo. Te wszystkie sprzęty pokładowe, które są zainstalowane, znajdziemy pod spodem. Tu mamy tylko spokojną przestrzeń do życia, łącznie z telewizorem schowanym w ścianie. Dobrej nocy.